Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kwartowej Masakry sezonu na wakacjach. A dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam, co aktualnie udało mi się osiągnąć, co w ogóle robiłem przez ostatnie dwie noce. No i na samym początku chciałem jeszcze powiedzieć, że jestem aktualnie na żywo na Twitchu i tutaj właśnie czat was pozdrawia, znaczy na YouTubie, o nie widać tego tutaj, o. Jest pozdrawiany, że tak to powiem, także zapraszam bardzo gorąco na streamy na Twitchu, które są teraz często.
Gawron to gówno.
Tak jak powiedziałeś. Moi drodzy, generalnie, od czego by tu zacząć? Zacznijmy od tego, że po pierwsze jestem biedakiem. Nie mam diamentów, wszystkie rzeczy, jakie tutaj mam, dostałem od Paczola i ukradłem jeszcze diamenty Yoshiemu, więc trzeba dzisiaj to nadrobić. Dodatkowo, no jestem potężnie biedny, mam trochę drewna, mam trochę dirta i to tyle. Ale jako już mam niesamowitych przyjaciół i Paczola, który w pierwszy dzień serwera wybudował ekspiarkę, która jest gdzieś tam, zaraz powinienem tutaj właśnie ją widać. No i tam jest ekspiarka, którą Paczol zbudował w pierwszy dzień. No i ja sobie w nocy na streamku posiedziałem kilka godzin. No i moi drodzy, udało mi się zrobić, uwaga, mam miecz, zaklęty ogień, grabież 3, ostrość 5, szerokie ostrze, niezniszczalność, czyli najlepszy miecz, jaki się da. Mam kilo, wydajność 5, szczęście 3, niezniszczalność. Mam łuk boży, standardowo też najmocniejszy. No i mam, moi drodzy, najlepszego seta, jakiego się da. No nie będę tego oczywiście mówił, bo nie ma po co. No i mam jeszcze jakieś tam losowe narzędzia i tak dalej. No ja nie mogę tego nagrać, no!
Polecam używać kodu NEXE w sklepie.
<laughs>
Pozdro, lubię Disa.
Fakty. Moi drodzy, wracając do tego. Dzięki, czat, że dajecie mi nagrać film. Jest niesamowicie. Udało mi się to zrobić, ale się trochę zadłużyłem, bo seta zrobił mój Paczol, pożyczyłem jeszcze jakieś diaksy od Mikiego, pożyczyłem jeszcze, znaczy, no dobra, Miki mi dał te diaksy. No i generalnie dzisiaj na streamie ukradłem jeszcze diamenty Yoshiemu, więc generalnie nie jest zbyt ciekawie, że tak to powiem. No i dzisiaj trzeba się tym zająć. Trzeba iść wykopać trochę diaksów. Dodatkowo jeszcze chciałbym mapę zobaczyć, jak to wygląda, bo tak szczerze, no tutaj było 60, 12 diamentów mówisz. Chcę zobaczyć, jak wygląda mapa i co jest pobudowane, bo jest konkurs na najlepszą budowlę na masakrze i chcę zobaczyć, czy warto się starać. W sensie tu już widzę, że ktoś jakiś ładny most wybudował. Ej, zrobimy sobie logbloka na szybko, żeby zobaczyć, kto to. Tak zrobimy. Paczol to zbudował, no to niesamowicie. No Paczol robi ekspiarki, buduje mosty. Hegemon czat. Generalnie ja już o tym mówiłem na streamie, aczkolwiek moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, wiecie, bo generalnie jest mem, co nie? W sensie dla ludzi, którzy oglądają masakrę regularnie, pewnie będą wiedzieli, ale generalnie na masakrze jest mem, że mamy hegemona. I hegemonem zawsze był Nitashi. Ale moi drodzy, no nie oszukujmy się. Nitashi już nie jest hegemonem. Hegemonem jest Paczol. I tyle chciałem powiedzieć. <laughs> Na tym kończę tą wypowiedź. Paczol to prawdziwy hegemon, serio. Chłop ma serwer, nie wiem, ma 3 dni chyba. Paczol ma 40 godzin, co nie? Miki ma chyba 35, no ale wiadomo, Miki to Miki. No i tak, moi drodzy, no tutaj mamy mościk. Ja generalnie, to jest Paczol na pewno. Tak, to jest Paczol. No hegemon, czat. No prawdziwy hegemon. No prawdziwy hegemon, change my mind. Musimy, moi drodzy, wiecie, ja jeszcze generalnie nie sprawdzałem mapy. Przysięgam, że nie wychodziłem z tej wyspy, od kiedy tam wszedłem, byłem tylko przy ekspiarce, więc ja nie wiem nawet, co jest wybudowane, więc to też będzie moja, wiecie, pierwsza reakcja na to, co ktoś zbudował. A też nie będę ukrywał, że w miarę mnie to ciekawi, bo zastanawiam się, czy też czegoś nie spróbować zbudować, no ale wiadomo, Z moimi niesamowitymi umiejętnościami może to być ciężkie, no ale zaraz zobaczymy. Tu w ogóle jest tyle tych borówek i tyle tego. Nie wiem w ogóle, czemu te Wither Rose tutaj są zespełnione, to jest dziwne. Okej, mamy taki domek, niesamowita architektura, podoba mi się bardzo, jest niesamowite. Nie no dobra, takie zwykłe, come on. I to zbudował Neurach. Neurach ogólnie jest dobrym budowniczym chyba, więc on pewnie nawet nie zaczął tego jeszcze robić, dlatego to tak wygląda, pewnie to jest jakaś chata prowizoryczna. Jak na chatę prowizoryczną ładnie. No i tak, tutaj mamy jakieś palemki i tak dalej. Kurczakarka już by the way sobie stoi. A to już pewnie stoi od 2 dni, więc to chillera. Zbuduj szałas. <laughs> Po tej stronie mapy, o, tam się coś buduje, widzę. Widzimy. To chyba nie, to nie jest ta wyspa, gdzie chłopaki coś mają wybudowane, bo tam to widziałem. I tutaj mamy jakiś dom na drzewie, w sensie taki dom w drzewie zbudowany i to jest dom należący do... Nie dosięgam. No mogę, o. I to jest dom Wezy. Weza sobie zrobił taki domek. No mi się osobiście, no taki common, taki common. Tutaj, moi drodzy, też coś się zaczyna budować. Oceloty biegają. Rajska wyspa, by the way, wszędzie pochodnie. Zaraz, no, jest noc. Generalnie, z tego co wiem, na tym nowym sezonie masakry jest... Okej, tu jest Cedi, Cedi coś buduje. Coś dużego, to wygląda na bardzo duże, więc tutaj może być coś ciekawego. Generalnie sprawa wygląda tak, że osoba, która zbuduje chyba najlepszą rzecz do końca tygodnia aktualnego, zdobywa coś potężnego. Okej, tam coś widzę. Aha, to jest chyba to miejsce, gdzie nie możesz podejść, bo giniesz. Tak mi się wydaje. W sensie nie byłem tam nigdy, no ale to nie wygląda na tego. Tak, to jest na pewno to. To jest generalnie, bo wiecie, generalnie fabuła całego tego sezonu jest taka, że to miejsce ma w sobie jakiś sekret. No i wiecie, no i będziemy z dnia na dzień dostawać jakieś questy i tak dalej, które będą nam ten sekret odkrywać. Tutaj tam już byłem. Tutaj właśnie minimajki już obok sobie stoją, fantastycznie. I strona drugiej wyspy. Ja nie znam tej mapy, a nie mam minimapki na 1.16, więc generalnie będę sobie biegał po mapie jakoś losowo. I no czy ja mogę? No i no właśnie o tym mówiłem, co nie? No generalnie na tym sezonie mob spawn mobów, chyba tak, chyba poprawnie to powiedziałem, jest tragicznie ogromny, no przestań mnie lać, patrzcie to, patrzcie, widzicie to? To jest za dużo, jest tego tak potężnie dużo, że nie jest łatwo, dlatego fajnie, że już mam protection, wszystko. Zatrułem się by the way, fantastycznie, nie wiem, czy ja chcę tam iść tak szczerze, no czy ja mogę? Ja nie wiem, czy ja chcę tam iść, bo ja zginę tutaj, jak tam wejdę, nie? W tamtą tego, ale zobaczcie, jak to wygląda, nawet są jakieś bloki w ogóle, których ja nigdy w grze nie widziałem. O właśnie. O właśnie. O właśnie! To była moja pierwsza śmierć w tym sezonie. Gdzie zginąłem, czat? Gdzie zginąłem? Tam. To była moja pierwsza śmierć w tym sezonie i właśnie o tym mówiłem. No to fantastycznie. No i teraz pytanie dnia. Czy jest noc? Czy ja odzyskam itemy? Nie no, zabiję się. Przecież zatłukę się i nie wiem, co zrobię, jak ja stracę te itemy. No nie gadajcie nawet. No nie wiedziałem, że to od razu jest kuboid. Myślałem, że na wejściu tam to jest. Tam jakaś magia. A ja mam itemy. A tylko klatę mi zabrało, okej, rozumiem. No dobra, to nie jest aż tak źle. Zabrało mi klatę. Dobra, tylko klatę z tych ważniejszych itemów, więc spoko, że jest tego, że jest tylko 10%. Czy ty udajesz, a czy wy możecie? Zauważyłem dopiero teraz. Dobra, pytanie dnia. Gdzie ja zginąłem? Gdzie ja zginąłem? Boże, to pomóż. Creeper, zostaw, zostaw, zostaw. Proszę, nie. Nie chcę umierać, nie chcę umierać. To w ogóle jest jakiś piasek dziwny. No i dupa, no ja znowu nie żyję, nie? Ja pierdzielę!
Przebana dostanę zaraz. <laughs> Spodni teraz nie mam. Ja! No to koniec, nie? No to koniec. No to fajnie, fajne diaksy pożyczyłem, miałem oddać, no ta super. Będę znowu spędzę 40 lat na zbieraniu rzeczy. Dobra, ale najważniejsze jest to, że tylko set mi zginął. Czy możecie mnie na czacie nie wyzywać? To moja wina, że jestem debilem. No jestem, przyznaję się. Ale co z tego? Debile też mają uczucia, okej? Spokojnie, na spokojnie. Inteligentna jednostka. To wcale nie tak, że jestem debilem. Dentym. Gdzie ja? Nie wiem, tu gdzieś tutaj było, nie? Tu przebiegłem. O! O! Nie zabijajcie, proszę. Okej, żyję. Dobra, teraz druga część itemów. Uwaga, czy się uda? Nie, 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 nie. Po tym piasku nawet nie chcę chodzić, bo on zwiastuje złe rzeczy, okej? No, creeper właśnie mi na mordzie wybuchł, fantastycznie. To gdzieś tutaj było, nie? No proszę. Tu, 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 tu. Nie, ale gdzieś tu blisko. Przestań, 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 przestań. Nie, no nie bijcie. Ja, no przestańcie, no. Ja mogę. Gdzieś tutaj? Nie, to jest stantowany. Ja pierdzielę, nie, no nie gadajcie nawet. Dobra, zjem sobie. Moja klata! 5 lat ją robiłem. No nie, no nie, no nie. Gdzie to? Hitboxy włączę? Jak się hitboxy włącza? Jak się hitboxy włącza? Pomocy! No przestań, no jeszcze gówno. Krzaki. F3 plus B. Dobra. No ja... Nie, no proszę! Ja pierdzielę. Mam ostatnie życie, nie? Dobra, trzeba mapkę wgrać. To jest mapka na 1.16. A to już, no... Nie idź tam już, no a możecie? To czego nie mam? Dobra, jakieś gówno mi wyleciało teraz, to więc to pół biedy. Dalej mam wszystkie itemy, więc to jest najważniejsze. Nie, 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 ja idę to odzyskać, czat, nie ma takiej opcji. Ja pierdzielę. Debil, a czy... Jezu święty, no nie wiem. Druga strona klata. Dobra, czat. Bo teraz nic nie straciłem. To jest ta papuga. Dobra, przepłyńmy to. Przejdźmy mega, mega daleko. Maksymalnie ja dostanę bana, nie? Ja dostanę bana. No, to jest właśnie tajemnica. Tajemnica wygląda tak, że... No, sami widzieliście zresztą, co ja będę tłumaczył. Bana będziesz miał na ile jest, ale ban jest na 5 minut, nie? Więc to chill. Okej, tu walnął creeper. Tutaj drewno walnęło, to jestem gdzieś blisko. Ale to... Nie, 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 nie. Olać ten piasek, no przestań nawet, nie denerwuj mnie już. Okej, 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 okej. Dobra. Tu chyba zginąłem, tak? Czy nie? Nie, whatever. No nie, wale mnie... Jezu. Druga strona, druga strona, no. Ban jest chyba na 5 minut, czat, więc chilling, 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 chilling. Proszę, proszę, proszę. O! O, ogień jaki. No czy ja mogę? No czy ty możesz? Czy ja tu zginąłem? Nie, to chyba nie było tu. Ja pierdzielę, te borówy to są do bana, nie? Totalnie. Ile szkielety? No nie, no chyba koniec. No rip już chyba. No chyba rip, że tak to powiem. Dobra, no overall straciłem chyba tylko klatę z tych rzeczy bardziej cennych. Ja pierdzielę, przecież ja zginę zaraz. Przy tym ogniu zgubiłeś klatę, myślicie, czat, że tak było? No proszę. No przebiegnę całe to wszystko. Czemu akurat w nocy? To jakiś ex czy coś? Nie wiem. 7. level. Tak, to było tu. No ale co mi to da, jak mnie bije szkielet? No właśnie, to jest nowy sezon, czat. To jest nowy sezon, widzowie. Nowy sezon. Coś tu leży. Strzała. No przestań! Zginę. Ja zginę. Ja pierdzielę. Czy ja mogę? Ja mam w dupie. Ja mam w dupie.
Jeszcze creeper wybuchł. Moi drodzy, nowy sezon. Pozdrawiam was, subskrybujcie kanał. I zapraszam na Instagrama, bo do 100K mało brakuje. Ja pierdzielę.